Dzień dobry, moi drodzy. Jak widzicie, u mnie jest trochę ciemno, a to dlatego, że nagrywam ten filmik z wyprzedzeniem. Więc w sumie mogłabym Wam powiedzieć dobry wieczór. <laughs> Ale nie. Dzień dobry. Dzisiejszy temat lekcji dotyczy przydawki i jest wstępem do tego, co będziemy robili jutro. Nie ma na co czekać, przechodzimy do naszego tematu lekcji. Zapraszam. PRZYDAWKA. Czym takim jest? PRZYDAWKA to kolejna część zdania. Poznaliśmy już podmiot i orzeczenie, więc teraz przyszedł czas na przydawkę. PRZYDAWKA jest określeniem rzeczownika. Wskazuje nam na cechy, cechę jakiejś osoby, przedmiotu, zjawiska, rośliny lub zwierzęcia. PRZYDAWKA, poprawię się trochę. PRZYDAWKA odpowiada na pytanie: jaki, jaka, jakie, który, która, które, czyj, czyja, czyje, ile, ilu, czego i z czego. Poniżej tych pytań, które przed chwilą wymieniłam, znajdują się cztery zdania. Teraz pokażę Wam, jak te zdania brzmiałyby bez przydawek. Pierwsze zdanie. Poznałem koleżankę. Prócz tego, że ją poznałem, to o tej koleżance nic nie wiem. Ale kiedy dodam sobie przydawkę, to teraz będę miała zdanie następujące. Poznałem miłą koleżankę. I teraz wiem, ta moja koleżanka jest miła. Drugie zdanie. To jest dom. Prócz tego, że on sobie jest, to nic o nim nie wiem. Ale kiedy dodam sobie przydawkę, to jest nasz dom, no to już to zdanie brzmi zupełnie inaczej. Trzecie zdanie. Arek kupił bilety. No kupił, ale ile tych biletów jest? Nie wiem. A kiedy dodam określenie, czyli moją przydawkę, to zdanie to będzie brzmiało tak. Arek kupił dwa bilety. Trzecie zdanie. Wybudowałem dom. Wybudowałem i tyle, prawda? Tak wynika z tego zdania. Ale kiedy dodam sobie przydawkę, wybudowałem dom z drewna, no to już wiem, że ten mój dom jest drewniany. Teraz, moi drodzy, przejdziemy sobie do drugiej części. Pokażę Wam, czym te moje przydawki w poszczególnych zdaniach są wyrażone.
W pierwszym zdaniu poznałem miłą koleżankę. Koleżankę jaką? Miłą. Moja PRZYDAWKA jest tutaj wyrażona przymiotnikiem. W drugim zdaniu to jest nasz dom. Czyj? Nasz. PRZYDAWKA jest wyrażona zaimkiem. O zaimkach będziemy mówić więcej w klasie szóstej. Arek kupił dwa bilety. Ile? Dwa. Czym jest wyrażona moja PRZYDAWKA? Dobrze, dobrze, dobrze myślicie. Liczebnikiem. I ostatnie zdanie. Wybudowałem dom z drewna. Dom z czego? Drewna. Moja PRZYDAWKA jest wyrażona wyrażeniem przyimkowym, czyli połączeniem przyimka i w tym przypadku rzeczownika. To by było na tyle. Jeżeli będziecie mieli problemy z przydawką, z dzisiejszym tematem, to bardzo proszę, byście do mnie pisali. To, co musicie zapamiętać, to po pierwsze, PRZYDAWKA jest określeniem rzeczownika. I po drugie, musicie zapamiętać wszystkie pytania, na które odpowiada PRZYDAWKA. Dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego, pięknego dnia. Do usłyszenia i do zobaczenia niebawem. Pa, pa!